Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj kolejny odcinek naszych rozważań na temat gier podwójnych. Dokładnie na temat ataku, jeszcze dokładniej na temat utrzymania ataku, a już tak naprawdę konkretnie na temat czegoś, co się zwie rotacją. Rotacja to jest jeden z takich najważniejszych, można powiedzieć, elementów ustawienia tutaj strategii, taktyki w grach podwójnych, a głównie w deblu, tak, w deblu męskim, kobiecym. Ogólnie będę używał sformułowania debel i generalnie będzie to oznaczało debel męski i kobiecy, w przeciwieństwie do mixta, tak. No, będę czasami jakoś próbował te dwie konkurencje wyróżnić. One generalnie są do siebie podobne bardzo. Jest kilka różnic, natomiast ale głównie tutaj debel od mixta się głównie różni. Natomiast czym jest rotacja, tak? Na pewno słyszeliście to pojęcie, nie do końca być może dla niektórych jest jasne, dla zawodników, którzy już grają ze sobą przez dłuższy czas, na pewno już jest jasne. Rotacja to jest zamiana miejscami, tak? Czyli w momencie ataku, tak jak mamy tutaj, zawodnik z tyłu kortu zamienia się miejscami z zawodnikiem z przodu, tak? I w tym momencie jest zamiana. I teraz ktoś może zadać pytanie, po co? Po co to robić? Jeżeli mamy już atak ustalony, tak? Jeden zawodnik jest z tyłu, drugi gra przy siatce. No niestety podczas gry mogą się zdarzyć takie sytuacje, kiedy ta rotacja zostanie wymuszona. Ja tutaj rozróżniam dwa rodzaje rotacji. Pierwsza rotacja to rotacja niewymuszona oraz druga rotacja to rotacja wymuszona. Zacznijmy oczywiście od rotacji niewymuszonej na początek, bo ona jest troszeczkę mniej skomplikowana, można powiedzieć. Natomiast nie mówię, że jest czymś łatwym, tak? I teraz pomyślmy sobie o takiej jednej rzeczy, tak? Rotacja niewymuszona jest wtedy, kiedy zawodnicy zamieniają się na pewien znak. Tak? Ktoś zapyta, no po co, tak? Jeżeli ten zawodnik jest z tyłu kortu, ten z przodu, mają ustawienie w ataku, no to po co mają się wymieniać? Często w grach podwójnych w deblu tutaj I są pewne rozróżnienia, jeśli chodzi o rolę. Tak? Oczywiście w mikście to jest dosyć wyraźnie, tak? Że kobieta gra głównie przy siatce, mężczyzna z tyłu kortu. Natomiast w deblu jest taka sytuacja, że przeważnie jest tak, że jeden zawodnik jest silniejszy, ma powiedzmy mocniejszy smecz i wtedy ten zawodnik zazwyczaj gra z tyłu kortu, ponieważ taki zawodnik może o wiele większą presję wywrzeć takim atakiem. No oczywiście atak z tyłu kortu nie zawsze musi się kończyć punktem, tak? Mało, rzadko się kończy punktem. Natomiast zawodnik z przodu kortu jest zawodnikiem, który tutaj bardziej gra przy siatce, jest może zwinniejszy, ma większe umiejętności gry przy siatce. Często jest tak, że ten zawodnik, który się specjalizuje w grze z tyłu kortu, z kolei przy siatce nie jest za dobry, tak, tutaj nie ma opanowanych tutaj tych umiejętności. Natomiast jak wiemy w deblu, jeśli przy serwisie na przykład, sytuacja serwisowa, przy serwisie oczywiście serwis jest wymienny, tak? No oczywiście sytuacja jest taka, że jeżeli ten zawodnik zdobywa punkty, to zmienia tylko strony tutaj. Natomiast w momencie zmiany ustawienia, to zawodnik, który serwuje, każdy z dwóch zawodników, jak gdyby, który serwuje z linii, tak? I wtedy może być taka sytuacja, że powiedzmy ten zawodnik jest zawodnikiem no, tylnokortowym, można powiedzieć, tak? Jest to zawodnik, który lepiej się czuje tutaj z tyłu kortu, ma mocniejszy smecz. No, taka chociażby słynna para, już nie grająca niestety, Fu Haifeng i Cai Yun, wielcy chińscy mistrzowie, no, wielokrotni mistrzowie świata, mistrzowie olimpijscy. Tutaj był taki zawodnik, taka sytuacja, że Fu Haifeng jeden z najmocniejszych, najsilniejszych zawodników, leworęczny, bardzo silny zawodnik, który grał z tyłu kortu głównie. Natomiast Cai Yun to był zawodnik, który robił niesamowite rzeczy przy siatce. No i w wielu, wielu takich, wielu, wielu parach można tak wymieniać. No chociażby słynna para Gideon Sukamuljo. To jest Gideon jest silnym zawodnikiem, który gra głównie z tyłu, on tam no, mocno uderza z tyłu. Natomiast Sukamuljo robi po prostu przedziwne, przeniesamowite rzeczy przy siatce.
Polecam obejrzenie meczów tej pary indonezyjskiej Gideon Sukamuljo. Wielu z Was pewnie już ich doskonale zna. No i wtedy jak gdyby sytuacja jest taka, że ten zawodnik jest zawodnikiem przysiadkowym, a stoi tutaj, no sobie ci zawodnicy jakoś muszą zazwyczaj dawać znać, tak? Wiadomo, że ten zawodnik zaserwuje krótko zazwyczaj, tak? Tak jak powiedziałem wcześniej, głównie serwis jest krótki, czyli w przypadku, kiedy jest serwis krótki, to zawodnik, mimo że jest zawodnikiem wyspecjalizowanym z tyłu kortu, on musi tutaj jednak zostać. On nie może od razu uciec, tak? I dopiero po jakimś czasie może dojść do takiej sytuacji, że zawodnicy się zamienią, tak? Czyli w sytuacji takiej, kiedy zawodnik ten serwuje i dochodzi do takiej sytuacji, kiedy lotka wraca tutaj, a to oczywiście nie ten zawodnik, tak zwany rear court player, to w języku angielskim to się tak nazywa bardzo ładnie, idzie do tej lotki, czyli oczywiście front court player. Tak? No i teraz sytuacja jest taka, że w tym momencie jest co prawda atak, natomiast ten atak jest troszeczkę mniej korzystny, ponieważ zawodnik ten, który jest z tyłu kortu, nie ma takiego mocnego smecza, tak? Nie jest w stanie bardzo mocno zagrać i wywrzeć presji tym smeczem. Dlatego ci zawodnicy, często jest taka sytuacja, że po jednym smeczu albo po dwóch, to różnie bywa, tak? Czyli tutaj potem jest kolejne trzecie uderzenie, pomarańczowy kolor to jest jako trzecie uderzenie. To jest bardzo ważna, czyli są jakby trzy najważniejsze zagrania w każdym meczu deblowym, tak? Czyli serwis, odbiór i trzecie zagranie, trzecie uderzenie. No i teraz mam taką sytuację, że ten zawodnik i w tym momencie, jeżeli zawodnicy się dobrze znają, no to zależy, może być jedno uderzenie, drugie uderzenie. Często jak gdyby i wtedy ten zawodnik stoi troszeczkę dalej, tak, z myślą, że będzie za chwilę się cofał. I przeważnie jest taka sytuacja, że rzeczywiście ten zawodnik nie widzi tego zawodnika, który jest z tyłu, tak? I być może prawdopodobnie ten zawodnik najczęściej podejmuje taką decyzję, żeby się jednak wycofać. Również niektórzy zawodnicy mogą sobie dawać jakieś sygnały, znaki, mogą krzyknąć sobie, że on no, idę do siatki, coś takiego, czy idę. Natomiast i wtedy po takim uderzeniu ten zawodnik powiedzmy idzie do zaraz idzie w kierunku siatki, ten zawodnik się wtedy wycofuje, tak? I wtedy są już w tej ich, można powiedzieć, ulubionej formacji. Czyli dochodzi, można powiedzieć, do rotacji. Tutaj możemy sobie czymś takim zaznaczyć. Tak. I natomiast ten zawodnik wycofał się tutaj, tak? I to jest taka rotacja, która jest, oczywiście tutaj jest potrzeba bardzo dobrego zgrania między dwoma zawodnikami, żeby tą rotację wykonać. I to jest taka rotacja, można powiedzieć, niewymuszona, tak? Rotacja, w której dwaj zawodnicy gdyby, no, umawiają się na jakiś sygnał, na jakiś znak, żeby się zamienić. No i wtedy oczywiście atakują, tak? Czyli w tym odcinku opowiedzieliśmy sobie na temat rotacji takiej niewymuszonej, umówionej, można powiedzieć. W następnym odcinku porozmawiamy sobie na temat rotacji wymuszonej. Tak? Omówimy sobie sytuację, w której zawodnicy się znajdują cały czas w ataku, natomiast w już takich dosyć, dosyć kłopotliwych sytuacjach, gdzie muszą walczyć o utrzymanie tego ataku. No dobrze, tak więc 10 minut minęło. Ja postaram się, żeby te filmiki właśnie trwały gdzieś w okolicach 9, 10, 11 minut. Tak więc w następnym wejściu sobie porozmawiamy na temat innych rodzajów rotacji. Dziękuję bardzo.